Yo, siemano! Z tej strony dzisiaj Junior L35 146. I dzisiaj o bacon. No to zapraszamy do fryzjera. Dzień dobry. Z czym mogę służyć? Dzień dobry, poproszę, no tak skrócić boki, znaczy na łyso, na łyso. Okej, okej, na łyso, no dobra. No to proszę tutaj siadać. Ja pana tutaj obetnę i i ją. I proszę bardzo, jak panu się podoba? Jo, ale fajna fryzurka! Ja ją wierzę, zapłacę panu z 4000 zł. Naprawdę, podoba mi się to. Manpa. Uuu, dziękuję! Ciekawe, skąd ma ten pieniądze złodziej jeden. Ja, relaksujemy się. Uuu, a to co? Czy pan jest pijakiem? Dzień dobry, poproszę strzyż mnie. Dobra, no to niech pan siada tutaj. No to jak ścinamy? Boki tak, ściąć na górze, o lewo i prawo i będzie git. Okej. No to ścinamy już. To dobra, tak, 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 okej, okej, okej. No to jeszcze coś? Nic. Cyk, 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 cyk. No, i jak pan się podoba? No fajne. <laughs> Fajne, co nie? Proszę panu zapłacę. Ej, mało lat. Jeżeli jeszcze raz mi się tutaj pojawisz, to zostaniesz kulkę w łeb. Ja! Przepraszam! Przepraszam! Ja to naprawię! No. I won stąd. Hehe. I zobaczymy, ile dużo ludzi do mnie przychodzi. Wow. Co to jest za brzydula? Dzień dobry. Ja poproszę, no tak z boki, ale ja chcę proszę inną fryzurę. Okej. A mówiła pani o boki? Nieważne. Tam, okej. No to, okej, no to ścinamy, okej? Dobrze. Więc tylko muszę tutaj pani tutaj zrobić, żeby tutaj wyrwać tą gumkę. No. I co? Cyk, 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 A no i dobra. Jesteśmy tutaj, ale dobra, w porządku chyba. Pani już sobie poszła. Więc tutaj sprzątamy lokal nasz. Żeby nie było zamiaru. Ja trochę też ściszę. Ale to nic, bo mój lokal jest oceniany przez widzów. Czyli zobaczymy, jeżeli po tym filmie wbijecie aż 4000 wyświetleń, to robimy serię o glinarze, naprawdę. To będą prawdziwe glinarze. Okej, no to prosto. Ale panie, a co to pan robi? Ty. Przecież to kanibal! Ej, ej, ja zostaw mnie! Teraz to już, twój koniec. O, ratunku! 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 Stop! Zostaw mnie, kanibalze! Zostaw!